Witam wszystkich. Mamy dzisiaj ósmego sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Pasieka Osięciny. <clears throat> Zajrzymy do rodzinki. O. Spróbujemy powałkę zdjąć. E, poszło. Rodzinka jest na etapie podkarmiania pobujedzającego. Ogólnie wszystkie rodzinki u nas są na tym etapie w tej chwili. Zajrzymy, co tu mamy ciekawego w tej rodzince. Czy coś trzeba zmienić, czy zostawić tak jak jest. No, tu jest pusta prawie ramka, troszeczkę pokarmu. dziesięć rameczek mamy w tej chwili. O, tu jest czerw. Trutnie jeszcze są. Widzicie? Trutnie są, także jeszcze rodzinka tu się wygryzło. Zobaczcie, są jajeczka czy nie? Czy młody czerw? Ja zobaczę troszeczkę, chociaż słońca teraz nie ma. Pod słońce łatwiej widać. Są jajeczka. Są jajeczka, także rodzina dobrze rokuje, rozwija się. O, tu widzicie, calutka rama czerwiu. A, widzicie, cała rama czerwiu. Rodzinka rozwija się dobrze. Musimy utrzymać te rodzinki w takiej mocy rozwojowej. Gdzieś ze dwudziestego sierpnia, dwudziestego sierpnia standardowo zaczynamy, jak się uda, czas pozwoli, zaczynamy zakarmiać. A tu albo się wygryzła, albo my tu rameczkę daliśmy. Co tu jest? E, wygryzła się chyba pszczoła. Zaraz zobaczę, podejrzę.
Tak, jest zasiana cała. O, tu widzicie, mateczka chodzi nawet. Widzicie czy nie widzicie? Chodzi mateczka. Sieje jajeczka, nie będę jej tu już niepokoił. Także jest dobrze. Oj, tu też podobna, tu jest pierzgi bardzo dużo. I tu tak, też to jest ta podobna sytuacja. O, zobaczcie. Tu już jest zasklepiony. Zasklepiają. Także jest dobrze. Mamy utrzymaną matkę w czerwieniu. O, tu też jest, widzicie, czerw. I tu wokoło młody czerw i pierzga. Pierzgi nanosiły. O, to też młody czerw i pierzga. Widzicie? No, są bardzo dużo żółt, a, z gorczycy. No tak. Mamy u nas, zasieliśmy kawałek gorczycy też. A tu co tu jest? Aha, tu pusta ramka jest. Tą ramkę trzeba na skraj. Patrzę tu, bo słońce troszeczkę, ale chyba nic nie ma. Zobaczcie. Smutne pszczoły. A tu chyba nie ma. Na skraj ram ula włożymy. Bo taka rameczka dzieli nam ul na dwie części. O, widzicie, jak tu ładnie jest. Tu jest czerw taki na wygryzeniu. Widzicie? No i elegancko.
Tu też jakaś rameczka jest taka. Ale nie, ta jest dobra. Widzicie, cała rama czerwiu. Tu też cała rama czerwiu, chociaż to później trzeba będzie na... Nie może być w środku ta ramka, z boku bardziej. Ale to jeszcze nie ten czas. Teraz niech sobie funkcjonuje tak. To już jest jako osłonowa. O, mają tu pokarmu troszkę, pierzgi i bardzo dobrze. Sypie się gorczyca. Ale u nas dopiero zaczyna, musi gdzieś być w okolicy. U nas dopiero zaczyna pokwitywać, ale może już z tej gorczycy noszą. Złożymy. Mamy tu wszystkie hoffmanowskie rameczki. To możemy przesunąć cały korpus. Cały, tak, ramki z całego, na całym korpusie. O, ładnie to idzie. I nie ma obawy, że się pszczołom coś wydarzy. Dobrze, tą rameczkę jeszcze tą, co odbudowywać zaczęły, włożymy na skraj. Teraz dociśniemy to ładnie. O. Dobrze. I tu. Także widzicie, rodzinka. Tak mi się wydaje, że jest idealnie zrobiona. Doprowadzona do wios- na wiosenny rozwój. Spokojne pszczółki są, widzicie. Nawet dymu nie potrzeba używać. Bardzo fajnie. Piszcie w komentarzach, co tam wam, co byście wprowadzili tu zmiany jakieś, czy nie, co wam się podoba, co nie. Łapki w górę, subskrybujcie i do miłego. Do następnego razu. Dzięki wszystkim.